Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Nawigacja.
O czym są te studia?
Ogólnie mówiąc, jest to dziedzina wiedzy poświęcona odnajdywaniu położenia oraz najlepszej możliwej drogi między punktami dla ludzi, pojazdów i statków. Nawigator wykonuje niezwykle odpowiedzialną i skomplikowaną pracę. Jego zadaniem jest bezpieczne i szybkie wytyczanie oraz aktualizowanie trasy jednostki z punktu A do punktu B.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź stronę studia kropka p l. Tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą odpowiedzialność, precyzja, dokładność, mocne nerwy, determinacja, dobre zdrowie.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak korzystanie z najnowocześniejszych systemów nawigacyjnych, nawigowanie w oparciu o słońce i gwiazdy, przewidywanie zjawisk atmosferycznych i pogody, wytyczanie bezpiecznych i szybkich tras morskich, wykorzystywanie nawigacji satelitarnej i radionawigacji.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można spodziewać się przedmiotów takich jak fizyka, informatyka, nawigacja, urządzenia nawigacyjne, budowa i stateczność statku.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Procedura akcji ratowniczej w przypadku wycieku substancji chemicznej na statku w porcie Świnoujście. Analiza uciągów i mocy holowników dostępnych w polskich portach. Elektroniczna baza danych obiektów hydrograficznych dla systemu Android. Nowe metody korekty morskich map i wydawnictw nawigacyjnych.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, często wybierają pracę w urzędach morskich, pracę w charakterze wykładowcy lub doktoranta na uczelni, pracę na statku w charakterze nawigatora, kierownicze funkcje w jednostkach ratownictwa morskiego, pracę w portach morskich.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje oraz porady znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.